No, witam was w drugim odcinku Minecrafta, poradniki. Widzicie tą górę? Tą. To jest mój cel. Tam chcę pójść. To będziemy szli. Teraz z wami... O, właśnie, widzicie, mam dużo bruku, drewna. Ponieważ jedzenia nie mam, po prostu... O, właśnie, będziemy zbierać jedzenia. A więc tak, nie skończyłem mówić. O kurde, jest nie. A więc tak. Pozbierałem to, jak po prostu zastanawiałem się, co zrobić w tym odcinku. No i pozbierałem to w międzyczasie, że jak nie nagrywałem, to pozbierałem dużo drewna i bruku, żeby zrobić jakiś domek przyzwoity, jakiś taki średni. Weźmiemy sobie trochę żarcia, żarełka i pójdziemy sobie na górę tą, bo mi się bardzo podoba ta okolica. Śnieg jest. Można nawet śniegu zrobić. Pokażę wam, jak zrobić śnieg. Śnieg. Kurde. O, dużo jedzenia tu będzie. W następnych odcinkach przyszłych, jeszcze bardziej w przyszłych, pokażę wam, jak na przykład rozmnażać kury, jak na przykład krowy, co lubią świnie, co lubią krowy, co lubią... O, jesteśmy na celu, co lubią kury. Dobra. Mamy trochę tego, zrobimy sobie crafting. Tak. Damy sobie tutaj to. Tu sobie przerobimy na drewno. Damy sobie tutaj, tak. Zrobimy sobie łopatę. Nie, przed tym jeszcze patyki. Dużo patyków. Zrobimy sobie dwie łopaty i wyrównamy teren. To, co widzicie, co wypada, to jest śnieg, kulka śniegu. Ja wam pokażę, można nią rzucać, a można też zrobić z niego śnieg taki. Za chwilę wam pokażę. Proszę bardzo. Tym się rzuca. Można rzucić tym. A jak się robi, to się tak robi śnieg. Jest śnieg. Dobra, zrobimy sobie domek. Taki mały jakiś taki pierwszy domek. Tutaj. Bardzo mały to jest dom, bardzo mały dom. Muszę przyznać. Taki smutny ten dom jest, tak jakby można powiedzieć.
Tak. Tu też, tu też. I po prostu zrobimy sobie jakąś podłogę, nie wiem, możemy zrobić podłogę z drewna. Zrobimy, albo z bruku możemy też zrobić, ale nie, no chyba z drewna będzie ładniejsze, albo zrobimy coś takiego. Tak. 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 Tak, tak. Tak, tak. Ja damy tutaj tak, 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 tak. Oj, tutaj ma być. Tutaj damy kawałek drewna. Tak, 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 tak. O. Coś wyszło. Dobra. Gdzie ten crafting? Gdzie on jest? Tutaj jest. Zrobimy sobie drzwi. Damy drzwi. Żeby nam nikt nie wszedł. Tutaj sobie wykopiemy ładnie, żeby było. Hop, hop. Tu będzie szkło. Ale żeby mieć szkło, to trzeba mieć piasek, a na razie piasku nie mam. Więc jak będę miał piasek, to przy okazji tutaj dorobię. To tam przypomnijcie mi. Komentujcie. Jakieś nowe pomysły dawajcie. I wszystkie inne. Dobra, widzimy się w następnym odcinku, bo teraz po prostu idę na trening. I widzimy się w następnym odcinku, dokończymy dom i całą resztę. No to na razie, cześć.